Witam, witam, tutaj appleminepl. No i to jest chyba czwarty odcinek Amnezji. Jeżeli się mylę, to sorry. Już tego dużo się zrobiło. No i mamy przekręcić teraz tą dźwignię, więc bez dalszych wstępów złapiemy ją i przekręcimy. Aha, no, typowe. Wow. Tak właśnie myślałem, że coś takiego się właśnie stanie. Chyba że jeszcze zobaczymy, co się dzieje za tymi drzwiami. Nikogo tu, nic tu się nie dzieje, dobra. Nic. A, i to są te ślady, co mówił koleś. Wygląda na to, że nie mam wyboru, a zatem schodzę w dół i niech dobry Bóg ma w opiece moją duszę. Jeżeli to jest moje... Nie wiem. I mają mnie skuć jak Matewsa ze względu na dzieci, podejmę się tego zadania i stawię czoła wszelkim okropieństwom czającym się pod tym ołtarzem. O, w kościele powinno się czuć bezpiecznie, no ale... No ale... Może to jest jakiś wyjątek? Jezu, ta cisza. Ta cisza. O nie. O nie, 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 nie. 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 Nie, nie. Ubrania. Wszędzie.
Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea.
A to nie muszla przynajmniej? Przypadkiem? Co tu? Oni tu ludzi trzymali. Kurczę. Czyżby tytułowe świnie to byli ludzie? Wow. Nie, to jest creepy. Seryjnie. Okej. Chyba już jest bezpiecznie. Oooo!
Ja nic nie mówiłem. Ja nic nie mówiłem. Czytamy, czytamy. Czytamy. Cóż to za ożywieniec? Zgniły owoc poszywany z różnych części. Wątpię, by ktokolwiek ktoś mnie odnalazł, ale zostawiam wam list skreślony w półmroku tego cuchnącego miejsca. Mój kat stąpa gdzieś poniżej podłogi, a współwięźniowie jęczą w kącie. Czekam, aż ktoś zapuka do mojej klatki, co będzie oznaczało, że nadeszła moja kolej na odbycie mrocznej podróży do środka. O Boże. Koleś, ale nie wydzieraj się. Uwolnię cię, ale się nie wydzieraj. Błagam, nie wydzieraj się. Na przyszły raz. Jest, skrzynki. Czemu nie mogę ich otworzyć? Tam jest pewnie oliwa. Albo tinderboxy. O mój Boże. Prosimy o ciszę, nie płoszyć i nie drażnić zwierzyny. What? O Boże. Skąd to dochodzi? Z dołu? O, zaraz się przekonamy. Pokrwawione ziemniaki. Nie. I myszy. Wszędzie są myszy. Zabite. O! O! Co to było? O, halo? O. O Boże, nie. Cicho. Ja tu eksploruję. Nie. Zgaś to. Zgaś to. Chyba sobie poszło. Co to jest? Po cichu, po cichu, po cichu.
Po cichu. Po cichu, po cichu. Jezu, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dziękuję, idę sobie stąd. Podziękuję. Jednak po co iść na dół? To jest niefajnie. I tak miałem zrobić krótszy odcinek. Mogę go teraz wyłączyć, nagrywanie. Aha, to było wejście, co nie? Ja powinienem się tutaj skradać. Dobra, gdzie mam iść? Proszę mi powiedzieć, gdzie mam iść. Chyba tędy, bo to są krzyki. I jąki, i wzdychania. I wszystko naraz. I straszne dźwięki. Pewnie zaraz migać lampa zacznie. Co to? Lampka. Chyba nie możemy jej zapalić. Dobra, gdzie mam iść? I gdzie jest to coś? Oby był to tylko skrypt pojawienia się po raz pierwszy potwora, a potem zniknięcia, albo restartu. Chociażby. O, tutaj trzeba iść. Niech potwory będą na jakiejś bardziej otwartej przestrzeni. Błagam. Dobra, to jest chyba... O! Wygrałem życie. Czas podsycić ogień. Wyciągając koło zębate, kichnął w chusteczkę, gdy pył dostał się do jego oczu. Zmiana postępuje coraz szybciej, zauważył. Czy Dywanie. Czemu na kominie tej fabryki są głowy? A kogo to interesuje właściwie? Boże, nie. Ziemniaki. Obierki po ziemniakach. Myszy na ziemniakach. A, skrzynie. Świnie. I narzędzia. Coś ciekawszego tutaj jest? To jest zamknięte. To są okna. To jest wyjście na ulicę. A tu jest stacja benzynowa. Pusta. Wow, fajna muzyka. Typowa taka. Fajna. Naprawdę, nieźle, nieźle to wszystko wygląda. Brawo. Cicho.
Water in his shoes. Always the water, and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
Aha, to chyba było o świni. Chyba że... O kurczę. Nie, to chyba nie było o świni. Wow. Tu się naprawdę coś złego dzieje. Czy tak samo jak Daniel to tutaj Antus zawinił? Czy to jacyś... Przetwórnia mięsa. A jednak. Ludzko. Moja dusza drży na samą myśl o tym, co widziałem, ale w końcu udało mi się dotrzeć do głównej części fabryki. Teraz naprzód i w dół. Muszę znaleźć zatopione miejsce i usunąć wodę. Niczym Mojżesz sprawię, że wody się rozstąpią i uratuję moje ukochane dzieci z tej ohydnej pułapki. Uff. No nie, na razie dalej właściwie się coraz lepiej robi. Naprawdę. Nieźle. Dobra robota.
Okienka. Biurko. Biuro. Znaczy się. Drzwi. Mam tu coś do roboty? Nie, chyba nie. Chyba że możemy zajrzeć tutaj. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy tu. A, wyświetlenia grupowe. Manus. Albo on nie, pod jego nieobecność ktoś coś, jakąś intrygę zrobił. Albo on to robił i potem na amnezję zapadł. Albo w ogóle nie wiem, nie, co się w tej grze dzieje w ogóle. Jedynie po tytule, znaczy po tytule widać, że świnie, a też o ludzi pewnie chodzi. Uuu, kiepsko.
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all.
But what solution, my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
Dostarczyć ludzi do raju, a przy okazji złożyć ofiarę. A, to już wiadomo, o co chodzi to. Mam nadzieję, że inni też rozumieją. Wow, to naprawdę gra jest naprawdę niezła. Fabuła jest naprawdę straszna. A już mapa miga, już, już, tak, już, już migaj. Już. Nie tędy. O, nie, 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 nie. Wow. Nie jest dobrze. Ha, gniazdko.
To tędy przebiegło. No, jakim prawem? Tędy przebiegło i nie ma tego nigdzie tu. Tyle tu jest tych straszaków, że masakra. Zębatki. O, nie, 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 nie. Błagam, nie. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Czy tam jeszcze coś było? Tak, były schody na górę. I myślę, że najpierw po nich wejdziemy. To chyba było dobrą decyzją. Druga część miasta. Czyżbyśmy mogli też tam wyjść? Tak, będziemy mogli tam wyjść. Wow. Wow, wow. Wow, tu jednak ktoś żyje. W końcu. Pewnie już pojechał. Ktokolwiek to był. A to pewnie to coś tu chodzi. To coś, co tutaj chodzi. Czemu oddychasz? Co się stało? Wino. Każda przegroda została zaprojektowana w sposób ergonomiczny. Na jednym końcu znajduje się koryto, co powoduje, że produkt naturalnie przyjmuje pozycję niezbędną do zapewnienia odpowiedniego kontaktu mechanizmu ogłuszenia z czaszką. Stosujemy naturalny ładunek elektrostatyczny wytwarzany przez siłę tarcia wózków sprężonych z taśmą, który jest magazynowany w szklanych pojemnikach próżniowych rozmieszczonych po bokach ramion ogłuszacza i dostarczany za pośrednictwem miedzianego przewodu. Zaobserwowaliśmy, że sztuczne oświetlenie zainstalowane w pojemnikach wydaje się uspokajać produkt. Po ogłuszeniu mechanizm ustawia się pionowo, a produkt trafia bezpośrednio na hak linii upuszczania krwi, który przechodzi przez biodro lub udo produktu. Na tym etapie taśmy zastępuje podłoga z kanałem, który tworzy lejek umożliwiający przelanie krwi oraz produktów ubocznych do zbiornika z płynem. O kurczę. Jest tu lampka do zapalenia jakaś? Wiem, zgaśmy tą i zapalmy. Przepala się żarówka. Dobra, może odbiorę. <gasps> Zadzwoń, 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 nie. Zadzwoń na nowo. O kurczę. To rzeczywiście można go przegapić?
No nie. No nie. Zamknięte. Kto by się spodziewał? Kierownik fabryki. Zadzwoń jeszcze raz. Dzwoń. Kiepsko. Może potem jeszcze zadzwonię. Wow. Panele. Co się dzieje? Piec. Myślałem, że tam coś idzie. Może coś idzie. Nie, a to guziki. Trzeba zapalić świecę. Pewnie. Jak nie mam. Znaczy piece, nie świecę. Piston Central Room. I tam pójść pewnie. Trzeba. Przestań się wydzierać. Kiepsko. W tej części linii przetwarzania na suficie zostały zainstalowane otwory wyciągowe wentylacji. Podczas ogłuszenia i upuszczania krwi z systemu trawiennego produktu często wydobywają się smrodliwe gazy, które można skondensować i wykorzystać w piecu opalanym metanem. W ten sposób im więcej przetwarzamy produktu, tym więcej mamy energii, a to zwiększa wydajność. Ta prosta, a zarazem genialna konstrukcja obrazuje korzyści wynikające z posiadania automatyki wyposażonej w mechanizm samoregulujący. No, nieźle zaprojektowane, trzeba przyznać. Nic się nie stało. Zatrzymaj się, czy napełniłeś już piece? Tak, napełniłem. Co? Są jeszcze jakie? A nie, nie napełniłem. Kurczę. A, fajnie się otwierają drzwi.
Jak w supermarkecie. Aha, to już wiem, co trzeba zrobić. Fajne. Węgiel. Węgiel. Do pieca. I napełniam. Trzeba się śpieszyć. Nie, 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 ja tu nie chcę. Przynajmniej na razie. Szósty. Ile tego? Czwarty piec. Jeszcze może napełnimy. Czy to się pali już? Tak, to się już pali. Co tam jest? Węgiel. Dobra, teraz chyba można już. Piece, piece. A czy tu są wszystkie piece napełnione? Ten jest. Ten. Ten też jest. To o co chodzi. Jeden. Okej. Dwa. Trzy. Wszystkie są dobrze napełnione. Czyli ten. Może to tak. Kolejność 1, 3, 5. Czyli tak. 3. To jest piąty piec. <laughs> Czy to jest piąty piec? Czy tu są piece? Inne też w ogóle. O, jest napełniony. Szósty jest pusty. No, taki ten ciężki jest węgiel. Nie ma jeszcze węgla? Nie ma. Wiem, mam szalony pomysł. Nie, nie da się podnieść. Ciach.
Za mało węgla. Tłoki nie pracują, fabryka stoi. Obawiam się, że aby ruszyć dalej, muszę włożyć kij w to mrowisko. Rozmiary silników wskazują, że kompleks musi być dużo większy, niż mogłoby się to wydawać z powierzchni. Mój przyjaciel ma zapewne rację i większa część tej fabryki znajduje się pod ziemią. Jesteśmy niedaleko Tamizy, więc nic dziwnego, że istnieje groźba zalania. No to mi bardzo pomogło. Rzeczywiście. O, jest. Węgiel. Udało się. Ogień płonie. Zakładając, że ten sam architekt stworzył również zakład chemiczny, przypuszczam, że funkcjonowanie tłoków odpowiada jakaś centralna instalacja. Odnalezienie jej nie powinno być trudne. Miejmy nadzieję, że sabotażysta poprzestał na wygaszeniu ognia. Alfredi. Dobra. A to dźwignia. Aha. Jedna. Druga. Trzecia. No, to było fajne. To jest fajne. Co to robi? Cześć, cześć. Musiałem przerwać, bo skończyło się miejsce na dysku. Więc cóż, odpaliliśmy ten tłok. Więc zakończymy tutaj odcinek. Zobaczymy w następnym, co się stało. Cześć.